Nie ma dwóch takich samych ludzi. Wszyscy jesteśmy wyjątkowi, a każdy z nas ma w sobie to coś. Jesteśmy klientami i pracownikami banku BPS.
Nazywam się Julia Morgała, jestem klientką Banku Spółdzielczego w Kuźni Raciborskiej.
Damian, jestem teraz klientem banku, wcześniej byłem pracownikiem.
Mam na imię Agata, pracuję w Banku Spółdzielczym w Chrzanowie.
Kuklewski Marek, jestem prezesem Banku Spółdzielczego w Gogolinie.
Jestem klientką Banku Spółdzielczego.
Kasia Majczyk, jestem pracownikiem Banku Polskiej Spółdzielczości.
Edyta Petrunio, jestem klientem banku.
Jestem klientem banku od 1994 roku.
Łączy nas więcej niż nam się wydaje. Wszyscy lubimy załatwiać sprawy po sąsiedzku.
Banki spółdzielcze są bankami lokalnymi. Cenimy takie relacje sąsiedzkie.
Przez wiele lat nigdy nie było sytuacji, że coś jest niedomówione, coś jest okłamane, tylko zawsze to było fair, po przyjacielsku.
Bank BPS cenię przede wszystkim za to, że ludzie naprawdę tworzą wspólnotę, wspieramy się nawzajem.
Myślę, że jest to przede wszystkim wygoda i na pewno zadbanie o klienta.
Dobra robota.
Szacun.
Tak.
Kłaniamy się.
Kiedy wchodzę do mojego oddziału, to większość osób z banku znam i kojarzę i one również znają mnie.
Jesteśmy blisko ludzi, jesteśmy blisko naszych właśnie sąsiadów.
Od niedawna polubiliśmy także występowanie w reklamie. A tak jest u nas na planie. Tu najwięcej się dzieje. Zmęczeni? O, patrz, patrz, patrzcie tu, o, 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 i tak to właśnie wygląda. Reklamie wyjątkowej.
Uczestnicy to są nasi pracownicy i nasi klienci, bo casting, który robiliśmy do tej reklamy, to zupełnie czymś innym niż standardowy casting, gdzie szuka się aktorów. Po prostu zapytaliśmy, poprosiliśmy naszych pracowników, naszych klientów Banków Spółdzielczych, naszego zrzeszenia, żeby wystąpili w tej reklamie i przedstawili siebie. No i tak właśnie się tutaj spotykamy.
Reklamie, która pokazuje ideę sąsiedzkości. Powiem szczerze, że nie mogę się doczekać efektów tej reklamy, bo naprawdę jest bardzo rozbudowana. Poprzednia reklama to były tak naprawdę dwie sceny, gdzie przechodziłem z drzwi do drzwi. Nie wiem, czy pamiętasz, wchodziłem, otwierałem I mówię, czy chcesz ode mnie hajs pożyczyć.
Tak, pamiętam.
Do tej pory nie oddajesz tak w ogóle. <laughs> A teraz jest to bardzo rozbudowane i przede wszystkim na planie mamy też tak zwanych statystów, aktorów pobocznych, którzy odgrywają ogromną rolę, bo są to nasi ambasadorzy, którzy biorą udział w tej reklamie i naprawdę biorą świetnie ten udział.
Nawet główną rolę.
Wręcz ja bym powiedział, że nawet trochę znikam <laughs> przy nich.
Poznaliśmy się na planie.
Atmosfera jest świetna. Fajni, pozytywni ludzie.
I wszystko jest w jak największym porządku.
Przyjemne, myślę.
Ja myślę też, że nawet bardzo przyjemne. Dobre jedzenie jest, jest kawa.
Jest to dla mnie całkowita nowość. Pierwszy raz spotykam się w ogóle z planem tutaj reklamowym, filmowym. Coś wspaniałego.
Na planie jest szampańska atmosfera.
Cała ekipa i pozostali statyści są bardzo młodzi, a ja się między nimi trochę odmłodziłam.
Jest bardzo dobra energia, a jestem tu już 10 godzin, więc myślę, że można wierzyć mi na słowo.
Taki artystyczny chaos.
Bardzo fajnie, można powiedzieć tak jak w spocie po sąsiedzku, bo każdy się fajnie poznał z różnymi osobami z całej Polski. Naprawdę jest super.
Rodzinna, czujemy się jak sąsiedzi. Pełna profeska. Brawo wy. Brawo wy.
Mimo wielu godzin na planie świetnie się bawiliśmy. A zwieńczeniem naszych prac nad projektem była wspólna kolacja wszystkich ambasadorów.
Tak właśnie się kończy nasz plan zdjęciowy najnowszej reklamy banków z grupy BPS, gdzie obok Tomka Jakubiaka wystąpili pracownicy i klienci. Pełen emocji dzień, pełen wrażeń, a efekty zobaczymy już za chwilę.